Ja cię, Adrian, lubię, ale jak nikogo nie ruchasz, to nie jest dobrze.
Ale ja nie będę, kurwa. Co ty gadasz w ogóle?
Kapela, ty się kurwa zamknij, bo ja tak się zastanawiam, czy cię kurwa nie zgwałcili, bo każesz sobie mówić Jasiu.
Tak tylko powiedziałem.
Ty, Jasiu, ja cię miałem pytać, to czemu ty malujesz paznokcie w ogóle?
No bo walczę o tolerancję.
O, jaką tolerancję?
Mont Pride jest teraz ten, żeby widoczność gejów i lesbików.
Ale ty jesteś mężczyzną, bo mężczyźni nie malują paznokci.
Tak?
Widzisz, żebym ja miał pomalowane paznokcie, a Łukasz?
A gdzie jest tak zakazane?
Łukasz paznokcie malujesz? Pokaż. Ja też nie maluję.
No i co? No to, że jak ty nie malujesz i on nie maluje, to ja nie mogę sobie malować?
Ale czemu ty malujesz? No możesz, ale to dziwnie wygląda.
Gdzie jest jakiś zakaz? Ale co, ładnie
Nie no, ale
Bo jesteś pizdą.
wyglądam. Źle ci wyglądam?
jak mam być szczery, to strasznie chujowo to wygląda.
Kolego, wyjeb mu za mnie.
No, nie musi ci się podobać. Nie, chyba nie muszę ci się podobać. Z tego co wiem, to chyba nie lubisz.
No przecież ja bym miał katar, tym nogilem z nosa zrobił, proszę cię.
No nie, bo ja i tam do niego i
Bagieta, zostawię go dla ciebie.
A ty co, jesteś homoseksualistą, że tak muszę ci się podobać?
tak nie dolecę.
Kim jestem?
Nie wiem, pytam cię, czy lubisz chłopców, skoro...
Kim jestem? Zastanów się 20 razy, zanim zadasz mi głupie pytanie.
No pytam cię, czy dlaczego miałbym ci się chcieć podobać, no?
Ale ty nie masz mi się podobać, tylko mówię, że twoje paznokcie wyglądają dziwnie, bo są pomalowane i tyle.
No to dlaczego mówisz, że mam ci się podobać? No ale nie muszę ci się podobać, dlaczego miałbym ci się podobać?
Ale ja nie mówię, ja się zapytałem, dlaczego je malujesz.
A
I że
Ty też nie
ja ci mówię,
to nie jest normalne.
odpowiadasz, jak są, nie są.
że dla tolerancji, żeby ludzie byli bardziej tolerancyjni, no i że ten...
A to nie ma nic wspólnego z tym, czy mi się to podoba, czy nie.
Tolerancja, no.
A tolerancja.
Tolerancja, no.
A kiedy ostatni raz byłeś u psychiatry?
Tak, jest. W zeszłym miesiącu, a co?
I co ci powiedział?
Że bardzo dobrze i że wszystko fajnie. <laughs>
Pomalowaliście sobie paznokcie razem?
Nie, a co, masz coś do chodzenia do psychiatry? Uważasz, że nie należy chodzić do psychiatry?
Dobra, Kasjo, ja mam tutaj pytanie do włodarza.
Zadora, Zadora, nie rozmawiaj z tym patafianem.
Masz jakiś problem? Polecam ci terapeutę. <laughs>
Zadora.